Dobry płat nagrywasz. Dobry płat? Kuba, dobry. Nie, nie jest inek. Ej, Kuba, jest coś czego ty nie umiesz zjeść? Nie, Nie wolno jeść natury. No, wiecie, to możecie zabrać? No, Kuba! Wypluj to! Ne. <laughs> Dobra, <od> idziemy! <laughs> Chcę powtórka I płowa. Ja, ale użar. <laughs> ale będzie, I Później będzie znowu Chyba, Otwórz. Ej, nie zjedz mi telefonu. Dobra, zamknij. Zamtuj. Zamtuj. Dobra. Kuba, ej, leć taty. No, wołał Cię chyba. To ja. Cały płot ej, to jest cały płot. Ej, zjadłbyś palca? Patrz. Patrz jak go wyrzuca. Patrz od tej skutki. Niegdyś ten płot był w całości. Jaki dyr na głowie. Jesteś gorszy niż Godzilla. A nawet wiesz? O, masz wytrenowany żołądek. Od dzieciństwa. No, Będzie <grym> drzewo gdziela. Nie! <grym> o co, o co? Ej, nie jest mrówek! To nasi przyjaciele. Ale, Ale Ej. Nie, tylko nie metal! Albo zawołam koniecznego. Pojelewą farbę jesz Ej, no jest bladen, no jest Wszystkożerny człowiek <grym> Wszystkożerny człowiek Ale wyoglądalny już no. była No Dobra, dosyć tego, weź do taty Bo straczki dostanie. Tak, pokaż tak, pokaż tak <grym> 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 Przerzutka na beton Jemy beton I glony No, nie. To mnie będziesz im cześć, im Czemu nie cześć! nie cześć. Cześć. Czemu nie, cześć? nie się Ty? Ja? Bo myślisz, że niech się bali. Ej, lepsze niż ciasto? Albo lepsze niż łódko z kurczaka? No, nie. Lepsze od lodów, tak? Ej, co wolisz? Matkę naturę czy wolisz lody? Co wolisz lody czy płot? Kuwa. A pokaż ząbki! <laughs>